Piękne BMW M2 Competition przyjechało do Top Auto na poprawę nagłośnienia. W samochodzie tym wymieniamy głośniki na dedykowane głośniki firmy DLS. Są to bardzo dobrej jakości szwedzkie głośniki. Mogę Wam pokazać. Tutaj mamy już zamontowany jeden z subwooferów. Za chwilkę montujemy pozostałe głośniki. A żeby to wszystko zasilić, użyjemy wzmacniacza Match Up10 DSP. Jest to 10-kanałowy, świetny wzmacniacz z procesorem DSP. Do przetworzenia sygnału posłuży nam przetwornik cyfrowo-optyczny, dzięki któremu najwyższej jakości sygnał uzyskamy z jednostki tej oto BMW, gdyż mamy tutaj nagłośnienie Harman Kardon. Top Auto, zapraszamy. BMW DLS i Match. BMW M2 Competition. W samochodzie tym poprawialiśmy nagłośnienie oraz poprawialiśmy wyciszenie tego pojazdu. Głośniki, które zainstalowaliśmy w miejsce fabrycznych głośników Harman Kardon, to dedykowane głośniki DLS-a, które zamontowaliśmy w tym pojeździe. Dodatkowo, aby zasilić te głośniki, użyliśmy 8-kanałowego wzmacniacza z procesorem DSP, a mianowicie Matcha Up 8 DSP. Wszystko to zamontowaliśmy w fabrycznych miejscach, ponieważ zarówno wzmacniacz, jak i głośniki są w systemie plug and play. Za pomocą naszych specjalnych adapterów podłączamy wszystko w taki sposób, że jest to operacja całkowicie odwracalna. Nie musimy przerabiać instalacji pojazdu ani wiązek. Wszystko po prostu zakładamy na fabryczne miejsca, stroimy i świetnie nam to gra. Dodatkowo w tym pojeździe zainstalowaliśmy jeszcze zabezpieczenie CanLock, które chroni przed kradzieżą, bo szkoda byłoby, żeby tak piękny samochód został skradziony. Miejmy nadzieję, że klient będzie zadowolony. BMW M2 Competition. Piękne auto. Fajnie, że teraz zaczęło dobrze grać i jest lepiej wyciszone niż fabrycznie. Top Auto, zapraszamy.